Odcinek powstał przy współpracy z producentem olejów P M O. Profesjonalne oleje do Twojego samochodu w rozsądnej cenie. Link do sklepu w opisie filmu. A teraz zapraszam do oglądania. Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Lista Kickstera. Tym razem postanowiłem stworzyć odcinek pomocny dla ludzi, którzy wyrośli już nieco z bycia młodymi, pryszczatymi skurwysynkami. Chociaż w sumie nie wiem, czy faceci kiedykolwiek z tego wyrastają. Zresztą wyrastają czy nie, następuje czasami w życiu moment, w którym pojawia się kobitka, zaraz potem dzidzia i nagle przydałoby się coś, do czego można zapakować wózek i teściową. A skoro dziecko, to i kasy chwilowo mało, bo mając do wyboru zderzak do naszej Hondy, a kurtkę zimową dla naszej pociechy, to wiadomo, że wybierzemy zderz... to znaczy kurtkę. Nawet jeśli dziecko nie jest głównym powodem, dla którego chcesz zniszczyć swoje życie zakupem kombi, to może okazać się, że właśnie budujesz swój własny dom i jest ci potrzebny tani transporter, który przewiezie cement, zbrojenie, gonty, okna, listewki, płytki, cegły, graty, szmaty i framugi.
Kupiłeś kombi, kurwa, kombi, po co ci taki bagażnik?
A jeśli masz dwadzieścia lat i jedyne, o czym marzysz, to pełen bak gazu w twojej Corsie, nielimitowany internet w twoim Xiaomi i super like od Kasi z zarządzania, to też zalecam obejrzeć. Wszak nigdy nie wiadomo, kiedy twój strzał okaże się celny.
Hello, motherfucker.
Starałem się wybrać dla was auta produkowane po dwutysięcznym roku, czyli młodsze niż dwadzieścia lat, za które nie zapłacimy więcej niż dziesięć tysięcy. No, czasem dwanaście, ale to już w ostateczności, które dodatkowo po odkurzeniu będą nadawały się do pokazania się w nich znajomym, a nawet będzie można nimi jechać na obiad do przyszłych lub obecnych teściów. I oczywiście zaraz ktoś może powiedzieć, że na chuj taka lista, skoro wybór jest tylko jeden.
Weselmy się i radujmy się.
No i też trochę dlatego powstał ten odcinek, aby pokazać wam alternatywę dla najbardziej pospolitego auta na naszych drogach. A więc bez zbędnego pierdolenia zaczynamy! Na miejscu dziesiątym nie mogło zabraknąć bohatera ostatniego odcinka Motoznawcy, czyli Volvo V czterdzieści. Już wam mówiłem, że to jedno z najbardziej niedocenionych aut na rynku i zdanie to podtrzymuję. I okej, ktoś powie, że skoro to lista o kombiakach, to zamiast V czterdzieści powinno się tu znaleźć V siedemdziesiąt. Jest bardziej pojemne, a w sumie tak samo bezpieczne i niezawodne jak V czterdzieści. Poza tym jest to prawdziwe Volvo, chociaż i tak nie tak prawdziwe jak V siedemdziesiąt pierwszej generacji. Niż te kurwa Volviarze. I przyznam szczerze, że sam zastanawiałem się nad tym, co bardziej wam polecić, bo w V siedemdziesiąt silniki są praktycznie te same co w V czterdzieści, no a pojemność bagażnika o wiele większa. Niestety polecanie wam V siedemdziesiąt wiązałoby się z przedłużeniem tego odcinka do pięćdziesięciu siedmiu minut, z czego trzydzieści osiem zajęłoby V siedemdziesiąt, tak więc może po prostu zdecydujecie sami, okej? Warto po prostu pamiętać, że Volvo to król kombolotów, podobnie jak królem sucharów jest Karol Strasburg... Strasburger.
Stałem się królem.
Więc któreś z nich musiało się tu pojawić. Co do samej V czterdzieści, to odcinek był już rozwinięty, jak mowa szesnastolatki po wypiciu trzeciego żywca, więc nie będę się powtarzać. Jeśli jednak potrzebujecie naprawdę sporo miejsca, a na ten moment naprawdę nie macie za dużo kasy i V siedemdziesiąt może wam się wydać ciut za drogie, to jako prawilny sebik z rudego Opla polecam wam Opla Omegę B F L.
O nie!
Oczywiście polecanie Omegi to trochę tak jakby polecać podpaski z kolcami albo czopki nasączone sosem chili.
Nikt przy zdrowych zmysłach nie wyda na to swoich pieniędzy. Jednak jeśli chodzi o miejsce w środku, to po złożeniu siedzeń ten zardzewiały trup jest bezkonkurencyjny. Serio. Pomiędzy nadkola, o ile jeszcze są, mieści się pompowany dwuosobowy materac. Oczywiście na zadbaną Omegę trzeba wydać jakieś osiem dziewięć tysięcy.
Co?
Sebuś, kurwa, pojebało cię dziewięć koła za starego, strupiałego Opla? No cóż, to i tak mniej niż za jeszcze bardziej strupiałe E trzydzieści dziewięć. Mówię tutaj o naprawdę zadbanych egzemplarzach, te z przeznaczeniem budowlano-wyjebanym, czyli takim, na które będziemy mieć wyjebane po skończeniu naszego domu, kupimy już za trzy cztery tysiące. I to w jakim wyposażeniu? Omega wali na cyce nie jedno nowe auto pod względem komfortu podróżowania. Nawet egzemplarze za pięć tysięcy potrafią mieć grzane fotele w pełnym prądzie i pamięcią na trzy osoby, czyli trzech pracowników budowy może nią latać bez problemu, klimatyzację, cztery elektryczne szyby, a także coś niespotykanego w żadnym innym aucie w tych pieniądzach, a nawet i w droższych, mianowicie elektryczne przesuwane lusterko wsteczne, które jest sprzężone z wcześniej wspomnianymi przyciskami na fotelu. Bajera, co?
Ten, Bayera aspirin, nie?
Niestety jest to Opel i w parze z zajebistym wyposażeniem idzie również technologiczno-inżynieryjne niedorozwinięcie umysłowe. No bo powiedzcie mi jak, kurwa jak auto wielkości bazyliki w Licheniu może nie mieć maglownicy?
No nie mam zielonego pojęcia.
Serio. Układ kierowniczy w Omedze nie ma maglownicy i składa się kurwa z trzech patyków. To już nawet Lanos miał maglownicę. Poza tym powiedzcie mi, jak auto wielkości serii pięć lub E-klasy może mieć po jednym wahaczu na stronę, jak w Corsie B. To wszystko sprawia, że w Omedze po skręcie kierownicą o piętnaście minut w każdą ze stron nie dzieje się absolutnie nic. Już nawet ubezpieczenie lodowiska od pożaru ma większy sens niż dotykanie kierownicy w tym aucie. No normalnie system utrzymania pasa ruchu i to w dwa tysiące trzecim roku. Po zamontowaniu innego zawieszenia oraz poliuretanów sprawa skrętności ma się nieco lepiej, ale to i tak ze trzy dekady za Japonią i z piętnaście lat za B M W. I do tego wygląd. Fakt faktem, Polift wygląda zdecydowanie lepiej niż tragiczne B przypominające osem z rakiem odwłoka. Odwłoku. E, rakiem generalnie. Jest lepiej, ale nadal źle. Do tego stopnia, że gdyby Omega B po lifcie startowała w konkursie Miss, to jedyną nagrodą, jaką by otrzymała, byłaby nagroda publiczności. I to wcale nie za wygląd, a za fakt, że rzuca cień i nie jest gorąco. Jednak jeśli potrzebujemy tanie i duże wozidło dla worków z cementem i trzech wiader farby Dulux, to wygląd i reakcja auta na ruchy kierownicą nie jest aż tak istotna. Poza tym fakt, że zawieszenie składa się raptem z sześciu elementów na krzyż, obniża koszty eksploatacyjne do czterech złotych na miesiąc. Do tego fajnie brzmiące V sześć, które co prawda żłopią olej równo z paliwem i bardzo nie lubią jego braku, bo zaczynają wtedy klepać jak dziesięć złotych rozmienione w kieszeni na pięćdziesięciogroszówki. Jednak przy tym wszystkim kochają L P G. dwa i pół V sześć lub trzy zero V sześć w połączeniu z pancernymi czterobiegowymi automatami sprawiają, że gdy zaopatrzymy się w beczkę oleju dziesięć W czterdzieści oraz odrdzewiacz, to Omega stanie się naszą wierną przyjaciółką, której prawdopodobnie już nie sprzedasz. Ani po ukończeniu budowy, ani nigdy. Omega mimo swojej całej niezdarności i masie drobnych usterek może sprawić, że zakochasz się w niej niczym w piegach swojej koleżanki z podstawówki. A wtedy, choć to zupełnie nielogiczne, wrzucisz w nią jej pięciokrotną wartość, kupując zderzaki Irmschera lub Steinmetza, Steinmetza
Natürlich, jawohl, absolument.
i doprowadzisz ją do zajebistego stanu, by na końcu chwalić się tym, że kupiłeś trupa na budowę, a stała się częścią twojej rodziny. No, chyba że cię szmata naprawdę wkurwi rozwaloną klamką, przepalającym się bezpiecznikiem numer piętnaście lub po prostu rozsypie się od mocniejszego trzaśnięcia drzwiami. Wywieziesz ją wtedy na złom i kupisz następną za trzy tysiące z opłatami na rok. A skoro już przy tanich, dużych i rdzewiejących furach jesteśmy, to może zainteresuje was Mondeo trzeciej generacji. Pod względem miejsca nie ustępuje on Omedze. Ustępuje za to warunkami podróży, bo wnętrze jest tak plastikowe jak osobowość osób, które zgłosiły się do nowej edycji Big Brothera. Na to wszystko tandetny zegarek z odpustu za trzy złote w samym kurwa centrum tego morza plastiku. To wszystko może nieco odstraszać, ale w końcu szukamy taniego i w miarę niezawodnego kombi. Mondeo w te kryteria świetnie się wpisuje. Co więcej, jeśli gaz was nie przekonuje i wolicie ropę, to Omega nie będzie dobrym pomysłem.
Stanowcze nie, trzy razy nie.
I ktoś powie, że ropa i Mondeo też nie idą w parze. Nie idą, ale tylko w przypadku dwa zero T D C I. I to też nie dlatego, że silnik sam w sobie jest zły, bo jak wiecie, albo i nie wiecie z odcinka Motoznawcy o Mondeo, głównym czynnikiem psującym ten silnik jest pompa Delphi, którą wykonano z chujomantium i jej opiłki zatykają wtryski niczym ziemia nasze płuca za dzieciaka po spierdoleniu się z trzymetrowej jabłonki. Jednak trzeba pamiętać o dwa zero T D D I, czyli starych fordowskich pancernikach. Idealne do dużego rdzewiejącego kombi na długie trasy pięćdziesiąt kilometrów z chałupy na budowę. Całą resztę silnikowo-usterkowych spraw związanych z Mondeo omówiłem w odcinku numer dwadzieścia dwa, więc nie będę się powtarzać. Możecie sobie przypomnieć o tutaj. A skoro już jesteśmy przy autach, które rdzewieją i robiłem już o nich odcinki, to trzeba pamiętać o Maździe sześć. Wszystko, co związane z tym samochodem, przedstawiłem w odcinku numer dwadzieścia pięć. Warto jednak dodać, że główną zaletą Mazdy sześć poza ogromem miejsca w środku jest jej wygląd. Jest to jedno z niewielu kombi w tym roczniku i w tych pieniądzach, które nie musi być skazane jedynie na tyranie w ciężkich warunkach, ale może być też zwyczajnym autem na co dzień, które wielkością bagażnika onieśmiela, niczym czarnoskóry mieszkaniec Francji onieśmiela Japończyka wielkością sami wiecie czego. No ale dobra, zostawmy już auta, o których już co nieco wiecie dzięki tej zajebistej serii na YouTubie. Jakiej tam było? E... A, motoznawca. Przy tym wszystkim zostańmy jednak w Japonii, bo mam tutaj dla was kilka propozycji tanich i trwałych dupo i cegłowozów, a jednym z nich jest Toyota Avensis pierwszej generacji. Właściwie to gdy wpiszecie Avensis jeden, M K jeden albo jeden Gen na znanym serwisie, to możecie rzeczywiście zobaczyć jeden wynik. Pierwsza generacja Toyoty Avensis nazywa się bowiem T dwadzieścia dwa, czyli tak samo jak czołg w World of Tanks. No i w sumie nie tylko. Avensis z czołgiem ma natomiast dużo wspólnego, no może nie pod względem pancerza, ale pod względem jego odporności na psucie się.
O ja pierdolę!
Na dobrą sprawę nieważne, jaki silnik będzie napędzał tę japońską bezpłciową pokrakę, nie zajeździcie tego kurwa nigdy. Jeśli lubicie ropę, to możecie nabyć dwa zero D cztery D, czyli starego pancernika od Toyoty, który co prawda leje olejem z uszczelek, ale wystarczy ten silnikowy lać równo z napędowym, by Avensis jeździła do końca świata i jeden dzień dłużej. Dla tych, którzy wolą benzynę albo jedyne słuszne paliwo, jakim jest lepszy power, są przewidziane dwa silniki.
jeden osiem oraz dwa zero. No, były też jeden sześć, ale może ono okazać się ciut za słabe, gdy zapakujecie do Avensisa cztery osoby i pełen bagażnik gruzu. Myślę, że najlepszym wyborem poza dwa zero jest jeden osiem ze zmiennymi fazami rozrządu. Ma sto dwadzieścia tam chyba siedem albo dziewięć kunia i jest naprawdę zajebisty. Dodatkowo chodzi z gazem jak Gimper z Natalią Głębocką w Tańcu z Gwiazdami.
Bardzo śmieszne, ha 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 ha.
Przy tym wszystkim spala go tyle, że tankowanie będzie dla was tym, czym dla faceta jest obcinanie paznokci. Czasami trzeba to robić, ale zdarza się zapomnieć.
O kurwa!
Zwykłe jeden osiem bez zmiennych faz rozrządu też jest spoko. Trochę słabe, ale niezawodne. Oczywiście jako prawilny motoznawca muszę zwrócić uwagę na parę usterek. Po pierwsze, pękająca deska rozdzielcza. Całkiem możliwe, że duma z bycia jednym z najbardziej bezawaryjnych aut na świecie rozsadza Avensisa od środka. Po drugie, niedziałający schowek na okulary przeciwsłoneczne. Chociaż akurat to wygląda mi na mocną eksploatację tego elementu przez pięciu poprzednich właścicieli z wąsem, którzy stanowią sporą część klientów Toyoty. I to jeszcze takiej.
Kombi, kurwa, kombi.
Jednak nie obrażając panów z wąsem i mając szacunek do wszystkich Januszy na świecie, trzeba zgodnie przyznać, że problem rudej szmaty dotyczy wszystkich w ten sam sposób. Niestety Avensis rdzewieje, szczególnie taki za dwa tysiące. Warto więc zainwestować troszkę więcej pieniędzy i zakupić egzemplarz, który blachę ma już w odpowiednim stanie. A gdy już taki znajdziecie, to nie wkurwiajcie proszę właściciela miernikiem lakieru, bo badanie osiemnastoletniego auta o rdzewiejących skłonnościach takim urządzeniem, które jednocześnie wygląda idealnie, to trochę tak jakby podejść do żula pod sklepem i zbadać go alkomatem.
Tak,
Generalnie Avensisa pierwszej generacji polecam z czystym sercem. Auto fakt faktem totalnie wyprane z emocji, jak stare znoszone gacie ojca. I na dodatek podobnie wyglądające.
Ożeż ty chuju.
Jednak przy tym wszystkim naprawdę trwałe i niezawodne. Pozostańmy jeszcze w Japonii, bo mam tutaj dla was jeszcze jedną propozycję kombiaka, który podobnie jak Avensis urodą może nie grzeszy, jednak wypowiadając jego nazwę na domówce, potańcówce czy innej imprezie, czajcie, imprezie,
Eee, to śmieszne.
zwrócimy na siebie uwagę całego tłumu. Mitsubishi Lancer siódmej generacji. Oczywiście chodzi o zwykłego Lancera, a nie o Evolution, ale nikt na wcześniej wspomnianej imprezie nie musi tego wiedzieć. Każdy będzie dopytywał, ile ma kuni i czy masz jego fotki w telefonie. Oczywiście, gdy w końcu je pokażesz, to każdy przestanie z tobą rozmawiać, ale fajnie być chociaż przez chwilę w centrum zainteresowania. No, chyba że jesteś introwertykiem. Ten samochód przypomina młotek stolarski. Z tyłu kwadratowy jak grafika w Minecrafcie, a z przodu... E, no cóż... Jednak w kombi nie chodzi tyle o wygląd, co o funkcjonalność, a tej odmówić mu nie można. Zresztą siedząc w środku nie widzimy go z wierzchu, a po zajęciu miejsca za kierownicą czujemy się troszeczkę jak w Evo i jeśli gdzieś w głębi ciebie siedzi jeszcze młody, pryszczaty skurwysynek, to mimowolnie uśmiechniesz się za każdym razem, gdy do niego wsiądziesz. Dodatkowo napis na jednej z tarcz licznika ciągle będzie ci przypominać, co prowadzisz. Oczywiście uśmiech z twojej twarzy zniknie po dziesięciu kilometrach, gdy hałas w środku doprowadzi cię do szału. No, ale jest to auto japońskie, więc hałas jest z nim złączony jak...
Z groszkiem wiernik i z Toruniem.
I trzeba to po prostu zaakceptować. Silniki, z jakimi można w naszym kraju nabyć tego kuzyna Evo, to jeden sześć oraz dwa zero. Obydwa są naprawdę spoko i na dodatek zajebiście chodzą z gazem. jeden sześć ma dziewięćdziesiąt dwa konie, co nie jest może wynikiem oszałamiającym, jednak trzeba pamiętać, że jest to Japończyk, a te lubią kręcić się do wartości osiąganych jedynie przez pralkę automatyczną podczas wirowania niedopranych skarpet. Oczywiście najlepszą opcją będzie stutrzydziestopięciokonne dwa zero, które jest zresztą słynnym cztery G sześć trzy. Opowiadałem wam trochę o nim przy okazji odcinka z Galantem i liście o coupé do dziesięciu tysięcy, gdy mówiłem o Eclipsie. cztery G sześć trzy to pancerna konstrukcja, która była wsadzana do prawie każdego Mitsubishi przez jakieś trzydzieści lat. Oczywiście cztery G sześć trzy to jedynie oznaczenie bloku silnika, ale warto pamiętać, że konstrukcyjnie ten sam blok siedział w wielu Evolution, z których wyciskano po pięćset koni sztuka. Niestety, podobnie jak większość aut z Japonii, Lancer poza trwałym silnikiem posiada nietrwałą blachę. Typowe dla niego miejsca skłonne do pokrycia się tlenkiem żelaza to nadkola oraz sanki z przodu. Z ogólnych usterek to zdarzają się też problemy z wrzucaniem biegów, ale to akurat sprawdzimy od razu na jeździe testowej. Jednak ostrzegam, po jej odbyciu prawdopodobnie będziemy tak zachwyceni prowadzeniem i charakterem tego auta, że napaleni na pewno go kupimy. Lancer siódmej generacji to auto z czasów, gdzie Mitsu robiło jeszcze prawdziwe samochody. I tak, wiem, to jest troszeczkę januszowe gadanie, bo świat motoryzacji w wielu przypadkach naprawdę dobrze się rozwinął, a przykładem mogą być auta typu Megane R S, Focus R S czy Hyundai i trzydzieści N, czyli tanie auta dające niesamowitą radość z jazdy. Zresztą staram się to wam czasami pokazać na moich vlogach na prywatnym kanale. Swoją drogą serdecznie zapraszam do subskrypcji. Jednak bez względu na to, czy lubimy nową motoryzację, czy nie, większość zgodnie stwierdzi, że to, co ostatnimi czasy odpierdala Mitsubishi,
No po prostu kurwa, no nie!
przechodzi ludzkie pojęcie. A co gorsza, Mitsubishi Company to obecnie jedna z największych firm motoryzacyjnych świata, więc na dobrą sprawę mogą robić, co im się podoba. No i niestety to robią. A tacy jak ja mogą jedynie ponarzekać na to w internecie, czym Mitsubishi na pewno się przejmie. No, ale nie ma co płakać nad losem Evo i Eclipse'a, wróćmy już do Europy. Bo jak to mówią, cudze chwalicie, a swego nie znacie, a że jesteśmy dumnymi Europejczykami, to mam dla was propozycję prosto z Francji, mianowicie Peugeot trzysta siedem.
Co?
I już widzę tych wstających od komputera mentalnie wąsiastych panów, którzy unosząc swymi spracowanymi rękoma klawiaturę, kierując ją jednoznacznie ku sufitowi z podniesionym proporcjonalnie do owego działania głosem, wyrażają swą ogromną dezaprobatę na tego typu propozycje. Tutaj cytuję: Co to kurwa zajebane francuskie gówno, on poleca tego kickstera, już całkiem popierdoliło! No niestety, czy nam się to podoba, czy nie, Peugeot trzysta siedem to naprawdę udane i trwałe auto, a w dodatku mega przestronne. Całkiem możliwe, że nikt nigdy poza samymi właścicielami tego samochodu tak nie powiedział, zatem jestem pierwszy. Dość istotnym faktem jest, że trzysta siedem występuje w wersji S W oraz kombi. Kombi to oczywiście nie S W i odwrotnie, chociaż są to prawie te same samochody. Prawie. A czym się różnią? S W, czyli Station Wagon, miało być odpowiedzią Peugeota na nudne i wielkie minivany, które są tak samo porywające jak fabuła filmu Diablo. Po pierwsze, S W posiada szklany dach, który jeszcze bardziej potęguje efekt przestronności wnętrza. Po drugie, posiada również trzy osobne fotele z tyłu zamiast jednej dużej kanapy. I po trzecie, chyba najważniejsze, w bagażniku znajdziemy dwa dodatkowe fotele. I to normalnie przodem do kierunku jazdy. Także nawet gdy teście zwalą się wam na głowę w weekend bez zapowiedzi, to nie popsuje wam to planów związanych z rodzinnym wyjazdem do zoo. Muszę przyznać, że S W naprawdę mi się podoba i ciężko uwierzyć, że ten samochód ma już szesnaście lat. Ciężko też uwierzyć, że nazwę trzysta siedem nosi również jeden z najbrzydszych kabrioletów na świecie. Oczywiście zaraz po Mikrze oraz Focusie trzeciej generacji. Chyba robię się stary, skoro wolałbym kombi od kabrioleta. Kabrioletu. Cenowo zwykłe kombi jest nieco tańsze niż S W, ale tu musicie sami zdecydować, czego potrzebujecie bardziej. Dodam tylko, że S W jest nieco większe niż zwykłe kombi, no i ma ten piękny dach. Ach.
To mi się podoba.
Niezależnie czy kombi, czy S W, nie ma chyba auta, które daje tak wspaniałą widoczność do przodu. Szyba czołowa wydaje się być tak ogromna, że osoby z klaustrofobią powinny mieć terapię w tym samochodzie. Silniki, z którymi najłatwiej będzie nam kupić tę francuską szklaną puszkę, to jeden sześć H D I oraz dwa zero H D I. Jeśli ktoś uważał na odcinku z Volvo, to wie, że jeden sześć H D I to ten sam silnik, który siedzi w V pięćdziesiąt i S czterdzieści i w zasadzie nie ma z nim większych problemów. Jeśli potrzebujemy czegoś mocniejszego, to możemy wybrać dwa zero, równie trwałe i oszczędne. A jeśli ktoś woli benzynę, to ma do wyboru tu niespodzianka jeden sześć oraz dwa zero. Znaczy są jeszcze jeden cztery, ale proszę was. osiemdziesięcioośmiokonne jeden cztery w aucie, do którego może wejść siedem osób, to trochę tak jakby w tandemie był tylko jeden pedał, albo pilarka spalinowa zamiast silnika miałaby z boku rączkę, którą wprawiałoby się łańcuch w ruch. To nie może działać dobrze. Niezależnie czy jeden sześć czy dwa zero, obie benzyny świetnie chodzą z gazem. Były nawet modele z fabryczną instalacją, ale raczej ciężko będzie wam takiego kupić. Usterki? Wbrew powszechnej opinii o Francuzach nie świecą się w nim wszystkie kontrolki na desce zaraz po uruchomieniu silnika. Jednak jak to mówią, pochodzenia nie oszukasz i niektóre rzeczy zasilane prądem rzeczywiście czasami wariują. Na przykład szyby, które wydają się być opętane. Ty w górę, a one w dół. Ty w górę, a one w dół. Zresztą nie ma o co robić afery, bo gdy w Audi A sześć C sześć szyby otwierają się same na dziesięciostopniowym mrozie, to nikt nic nie mówi. Spalona żarówka co jakiś czas to też nie problem, tylko cecha. I trzeba po prostu kupić parę sztuk na zapas. Poza tego typu pierdołami właściwie nie ma z tym autem większych problemów. Dodatkowo trzysta siedem w ogóle nie rdzewieje, bo wszystko jest w ocynku albo z plastiku. Nic, tylko kupować i jeździć. A skoro już we Francji jesteśmy, to mam dla was jeszcze jedną propozycję z tego pięknego kraju. Citroen C pięć. Ten samochód jest zajebisty. Serio. Po pierwsze jest ogromny. Naprawdę ogromny. C pięć przy pozostałych samochodach jest jak Wellman przy Słupkowskiej, jak Brodka przy Prokopie, jak Wojciech Mann przy uczestnikach Szansy na sukces. Do C pięć możesz spokojnie zapakować pięć osób, bagaże na tydzień i jeszcze dopchnąć to wszystko zgrzewką wody mineralnej, a na dach wpierdolić dwa rowery. Co więcej, będzie ona wtedy wyglądała, jakby była zupełnie pusta, bo za jej poziom odpowiedzialne jest cudowne, wspaniałe, zajebiste, przezaje kurwa fanta wchujstyczne zawieszenie hydropneumatyczne. Oczywiście zdarza się tak, że C pięć leżą na glebie niczym grube projekciki z fake wlepami rejsizmu, które z rejsizmem łączy jedynie to, że bilet na tę imprezę kosztuje tyle samo co ten samochód.
Wydają się być one wtedy zepsute i mało atrakcyjne, jednak wystarczy odpalić silnik, aby auto się podniosło i wyglądało normalnie. Oczywiście zdarza się tak, że gruszka od tego cudownego zawieszenia lubi pęknąć i wtedy auto się nie podnosi. Jednak aby tak się stało, C pięć musi być naprawdę niezadbana i tyrana po najgorszym sorcie dróg. Być może stąd też wzięła się opinia o rzekomej awaryjności tego zawieszenia, bo gdy się popsuje, to rzeczywiście jest drogie, jednak najpierw trzeba je popsuć, a to wcale nie jest takie łatwe. Poza tym krzyczą najgłośniej ci, którzy po raz trzeci wymienili swój zajebisty aluminiowy wielowahacz w Audi A cztery albo Passacie B pięć. W niektórych wersjach C pięć można to zawieszenie unosić i obniżać wedle uznania. Zatem gdy wjeżdżamy na plac budowy, to możemy podnieść C pięć na maksa i otrzymujemy wtedy taniego suwa z napędem na przód. A gdy jedziemy autostradą, to obniżamy auto i C pięć z suwa przeistacza się w wygodną limuzynę na długą trasę. Sztos! Jednak bez względu na ustawienie wysokości, zakręty pokonuje się nim jak pontonem i Nürburgring szybciej przejechałoby się w poprzek niż po nitce asfaltowej. Jednak jeśli nie szukamy sportowych wrażeń za kierownicą i po prostu chcemy mieć wygodne auto, którym dwa razy do roku można jechać z rodziną na wakacje, to ten samochód jest cudowny. Na miejsce dowiezie nas niezawodny silnik dwa zero H D I. Tak, ten sam, który siedział we wcześniej wspomnianym Peugeotie trzysta siedem. Na uwagę zasługuje również dwa dwa H D I. Zazwyczaj dwa dwa to gówno, a tutaj jest naprawdę spoko. Jeśli chcecie benzynę, to warto zwrócić uwagę na dwa zero o mocy stu trzydziestu sześciu koni. Co prawda jest on tak samo żwawy jak leniwiec po zjaraniu, ale podobnie jak diesel jest wytrzymały i na pewno nigdy nas nie zawiedzie. Pamiętajcie, że jest jeszcze odmiana dwa zero na bezpośrednim wtrysku. Nie wiem jak wy, ale ja bym unikał. I to nie tylko dlatego, że nie założycie tam gazu. Wtryskiwacz w cylindrze i osiemnaście lat wybuchów na ryj? To nie może dobrze działać. Poza fajnymi silnikami C pięć podobnie jak trzysta siedem praktycznie w ogóle nie rdzewieje. Dodatkowo chuj wie z czego zrobili mu maskę, ale nie działa na niej miernik grubości lakieru. Podobno to jakiś stop aluminium czy, czy czegoś tam. Tak czy inaczej nie bójcie się, że bita. C pięć to świetny przykład, że do dziesięciu tysięcy możemy mieć auto wielkości domu, które jest wygodne i ciche, a na dodatek posiadające pełne wyposażenie, jakim są elektryczne szyby, lusterka, klimatyzacja i tego typu rzeczy. Więc czy C pięć ma jakieś wady? Jeśli chodzi o zawias, to po bardzo długiej eksploatacji tylne koła mogą się nastawić trochę negatywnie do życia. To w połączeniu z glebą na postoju jeszcze bardziej upodabnia C pięć do tanich gruzów ze spotów na Biedronce. Czasami lubi też pękać wężyk w przednim amortyzatorze, nie wpływa to w znaczącym stopniu na pracę zawieszenia, jednak olej w nim zawarty może trysnąć jak woda z myjki ciśnieniowej. Naprawa? Zawrotne sześć złotych za wężyk z Castoramy. Jednak zawias zawiasem, największą bolączką tego samochodu jest o zgrozo elektryka. I naprawdę czasami, czasami stereotypy na temat usterkowości niektórych samochodów nie mają pokrycia w rzeczywistości. Niestety tutaj żarty z elektryki we Francuzach naprawdę mają sens. Gdyby Nikola Tesla wiedział, co po stu latach może odpierdalać elektryczność, pewnie zająłby się hodowlą jedwabników. Losowe kontrolki na desce rozdzielczej lub włączające się samoistnie oświetlenie kabiny to normalka. Irytować może również tryb eko, który po jakimś czasie wyłącza radio i wszystko wewnątrz auta. Chcesz posłuchać muzy czekając na kobietę, która wyjdzie od kosmetyczki?
Odpal silnik, biedaku! Abstrahując już od elektryki, to irytujące mogą być również siłowniki klapy, które prawie nigdy nie działają. Niestety jest to Francuz i nie kupisz nowych za trzydzieści złotych za drogo, więc albo wozisz kij w bagażniku, albo kupujesz oryginalne za połowę wypłaty. No i chyba najbardziej irytująca usterka w postaci urywających się klapek nawiewu. Irytująca nie tylko dlatego, że w trzydziestostopniowy upał zamiast schłodzić się klimatyzacją, z kratek leci lawa, a naszą twarz łaskoczą języki ognia. Irytująca dlatego, że wymiana tych klapek wiąże się ze ściągnięciem całej deski rozdzielczej. Jednak jako motoznawca nie znający się na motoryzacji, domyślam się, że wcale tej deski ściągać nie trzeba, podobnie jak w przypadku wymiany nagrzewnicy w Omedze. Każdy mechanik powie ci, że bo trzeba ściągać dechę, ale jak wiesz gdzie przeciąć i zakleić, to zrobisz to w piętnaście minut bez zbędnego pierdolenia.
pięćset złotych.
Do tego wszystkiego dodam może nie tyle usterkę, co raczej ciekawostkę, a jest nią dość osobliwy hamulec ręczny, który hamuje przednie koła.
Coś ty kurwa powiedział?
Naprawdę, tylko Francuzi mogli wpaść na coś takiego. I problemem nie jest tutaj brak możliwości polatania bokiem w zimę po pustym parkingu. Przednie koła mają to do siebie, że no wiecie, kurwa skręcają.
Masz rację.
A co za tym idzie, linki i inne elementy tego całego mechanizmu lubią się przecierać, urywać i generalnie nic nie działa jak należy. Na sam koniec wywodów o C pięć warto wspomnieć o cup holderze, a właściwie o tym, co miało go przypominać. Naprawdę nie wiem, jak można stworzyć tak wspaniałe i wygodne auto, które otacza cię luksusem w rozsądnych pieniądzach i w tym całym wygodnym wnętrzu wywiercić otwór na komarzego kutasa. Ale poza tymi drobnymi mankamentami C pięć jest naprawdę zajebista. Dobrze, być może wywróciłem co niektórym świat do góry nogami, polecając dwa Francuzy pod rząd. Tak więc, aby uspokoić palpitację serca u niektórych, przedstawiam wam prawilnego Niemca. Mercedes W dwieście trzy. Ale jak to, Sebuś, pojebało cię? Merca za dychę? Chyba jakiś wybrakowany. No, prawdą jest, że do dziesięciu tysięcy kupimy jedynie przedlifta, ale to wcale nie znaczy, że będzie się psuć. I ktoś powie, że skoro to lista o kombi, to w tej kasie zamiast W dwieście trzy, czyli małej C-klasy, powinno się tu znaleźć E-klasa w kombi. Możliwe, że jest w tym trochę racji, tylko zobaczcie, jak to kurwa wygląda.
Co to kurwa jest?
C-klasa jest zwarta, a opadająca linia dachu rzeczywiście ogranicza nieco przestrzeń bagażową, ale nie sugeruje wszystkim dookoła, że auto nadaje się jedynie do używania w przemyśle funeralnym. Najmocniejszą stroną Mercedesa poza wyglądem i możliwością zrobienia z niego naprawdę fajnego auta na co dzień są oczywiście ciężko rozjebywalne diesle. Najpopularniejsze to dwa dwa oraz dwa siedem. Poza cieknącymi wtryskami silnik jest naprawdę zajebisty, podobnie zresztą jak pancerne dwa siedem o mocy stu siedemdziesięciu koni. Mając go pod maską zapewne zapomnicie, gdzie się otwiera. Oczywiście szybko to sobie przypomnicie, gdy jebnie wam termostat.
No i chuj, no i cześć.
Toporny silnik w połączeniu z pancernym automatem daje nam auto, które spisze się zarówno jako wół roboczy, jak również wygodny transporter na co dzień. Oczywiście są też tam jakieś silniki benzynowe, ale nie ma już za bardzo czasu, żeby o nich gadać. W ogóle temat Mercedesa C-klasy jest rozległy jak uszkodzenia szpilki po walce z Whittlerem, więc powiem jedynie o najpoważniejszej rzeczy związanej z tym autem. Ruda szmata.
Ranty drzwi, progi, które są przykryte plastikowymi nakładkami, podłużnice, wszystkie te miejsca są podatne na rdzewienie. Jednak z drugiej strony ludzie zazwyczaj dbają o merce, więc jego skłonność do przyjmowania tego rudego skurwysyna w swoje skromne progi jest szybko uśmierzana przez ogarniętych właścicieli. Jeśli o środek chodzi, to zdarzają się problemy z elektryką, na przykład nie działają wycieraczki, albo radio robi jakieś dziwne zwarcia i w sumie ciężko stwierdzić, czy jest to wina rudej, która sprawiła, że woda zalała nieco instalację, czy instalacji samej w sobie. Tak czy inaczej, Mercedes W dwieście trzy z dieslem pod maską jest autem godnym polecenia, który nie jest dziadkowozem, ma ponadczasowy wygląd i czasem daje sporo frajdy na śniegu. Zatem przebrnęliśmy przez auta z napędem na przód, na tył, te ładniejsze i te brzydsze. I wiem, że już was boli dupa od siedzenia, a uszy od słuchania moich wywodów, jednak na sam koniec zostawiłem samochód, który łączy w sobie zarówno pojemność i funkcjonalność kombi, nietuzinkowy wygląd, jak również przyjemność prowadzenia i cudowny napęd na cztery koła. Ostatnia propozycja w tej liście to auto, które sam bym chętnie kupił, gdybym tylko miał gdzie je trzymać. Subaru Outback. Wizualnie Outback może przypominać Legacy i nic dziwnego, bo są to prawie te same auta. Jednak Outback jest zawieszony nieco wyżej, tak więc jeśli mieszkacie kilometr od drogi asfaltowej, to będzie on świetnym wyborem. Outback względem zwykłego Legacy można porównać do stosunków Audi A sześć Allroad ze zwykłym Audi A sześć. No niby to samo, ale nie do końca. Główne zmiany dotyczą zawieszenia. Outback jest nie tylko wyżej zawieszony, ale również posiada system samopoziomowania, tak więc podobnie jak w C pięć możecie wrzucić do niego trzysta kilo ziemniaków i nie przysiądzie nawet na centymetr. Oczywiście po prawie dwudziestu latach nie wszystkie układy samopoziomujące działają należycie, to też większość Outbacków na rynku ma założone normalne amortyzatory. Reszta różnic to w zasadzie kosmetyka, plastikowe nakładki, nieco szersze błotniki i w sumie najciekawsza rzecz, jaką jest dwukolorowe nadwozie. Tak, dwa kolory na Outbacku to nie finezja właściciela z puszką sprayu, tylko seryjny zabieg, który dodatkowo odróżnia Outbacka od Legacy. Subaru słynie z zajebistego napędu cztery na cztery. W Outbacku jest on sprzężony z dwoma silnikami, dwa i pół oraz trzylitrowym bokserem. To też jest w zasadzie jakaś tam różnica pomiędzy Outbackiem a Legacy, ponieważ w tym drugim mogliśmy mieć również mniejsze silniki niż dwa i pół. W Outbacku były tylko te dwa. Co więcej, trzy zero występowało jedynie z automatem, który miał aż cztery biegi. Tak ogromna liczba przełożeń sprawia, że z trzy zero pod maską od zera do setki rozpędzimy się w rok i trzy miesiące. Z drugiej strony zadziwia jego elastyczność, bo podczas rozpędzania, jak bardzo powolne by ono nie było, w zasadzie niezauważalnie miniemy sto kilometrów na godzinę, a auto nadal będzie przyspieszało w ten sam jednostajny sposób. A jeśli już przy jeździe jesteśmy, to podróżowanie umilą takie rzeczy jak dwa szyberdachy, elektryczne szyby, klimatyzacja, elektryczne lusterka i fotele. Generalnie wszystko, co potrzebne do życia.
No i to mi się podoba właśnie, o to chodzi.
Podczas poszukiwań Outbacka warto również pamiętać, że egzemplarze z lat dwa tysiące do dwa tysiące cztery to druga generacja. Mimo tego, że jest ona bliźniacza z Legacy trzeciej generacji. Dlaczego tak? Ano dlatego, że Legacy jeden nie miała wersji na bezdroża, dopiero dwójka miała swoją odmianę do lasu, zatem Legacy dwa w teren to Outback jeden, Legacy trzy w teren to Outback dwa i tak dalej. Po prostu Outback to jedna generacja mniej niż Legacy. Proste, nie?
Wiedza ta ułatwi wam po prostu poszukiwania, bo może okazać się, że wpisując Outback trzy możecie znaleźć auta znacznie przekraczające wasz budżet. Outbackiem drugiej generacji naprawdę ciężko gdzieś utknąć. Błoto, kolejny, dziury, śnieg czy piasek nie są dla niego niczym szczególnym. Co ciekawe, mimo tego, że jest on dość wysoko zawieszony, naprawdę zajebiście się prowadzi. Po pierwsze dlatego, że posiada wcześniej wspomniany cudowny i trwały napęd na cztery koła, ale również dlatego, że silnik bokser jest płaski jak klatka piersiowa trzynastolatka i obniża znacząco środek ciężkości. Przy całej tej funkcjonalności oraz fenomenalnych walorach jezdnych Outback wygląda ciekawie i na pewno zwraca na siebie uwagę, mimo tego, że większość egzemplarzy jest już pełnoletnia. Zajebistości dopełniają szyby bez ramek. I ludzie mogą sobie gadać, że woda cieknie, że świszczy na autostradzie, że się paluchami dotyka przy zamykaniu, ale kurwa, zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Piękny kurwa jesteś, piękny.
Jeśli chodzi o usterki, to wiadomo, ruda, która panoszy się na progach, drzwiach i podłużnicach. A gdy Outback ma L P G, to warto też sprawdzić luzy zaworowe. Do tego warto pamiętać, że ponad dwieście koni i napęd na cztery koła prowokują do nocnego upierdalania pod Lidlem, to też warto wsłuchać się w pracę dyferencjału, czy nie dochodzą z niego żadne dziwne odgłosy. I to w sumie tyle, co można na szybko powiedzieć o tym aucie. Mam nadzieję, że kiedyś uda się nagrać motoznawcę o jakimś Subaru. Może o imprezie? Osobiście uważam, że Subaru Outback drugiej generacji to świetnie wyglądające, funkcjonalne i znakomicie jeżdżące kombi o terenowych aspiracjach. Jednym słowem, cudo. No i to już, albo i dopiero wszystko w dzisiejszej liście. Mam nadzieję, że zwróciłem waszą uwagę na samochody, o których normalnie nawet byście nie pomyśleli. Wiadomo, że są to wasze pieniądze i wydacie je na co chcecie, ale warto pamiętać, że istnieją inne auta niż A cztery, Passat czy Octavia. A skoro mowa o pieniądzach i autach za dziesięć koła, to możliwe, że będziecie potrzebować troszkę oleju. Zatem zapraszam serdecznie do sklepu z olejami P M O, czyli nowej polskiej marce olejów, gdzie po wpisaniu kodu kickster otrzymasz aż piętnaście procent rabatu. Więcej o samych olejach P M O możecie zobaczyć w tym filmie. A tymczasem trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, ja czyli Kickster. Cześć!